Witam wszystkich. Dzisiaj pokazuję w, w Game Ranger ten, jak odwieczny problem Game Rangera rozwiązać, czyli jak pozbyć się y, podobizny modemu y, przy niku lub przy kursywie lub kursywy. Y, pierwszą z tych rzeczy, czyli kursywę, to pozbyć się tylko idzie mianowicie tym, że na przykład mamy kursywę z jakimś tam graczem, to resetujemy po prostu, raczej no, wyłącz-, przekazujemy komuś hosta, jeżeli to my zakładamy pokój. Zresetujemy Game Rangera, no i wchodzimy do tego pokoju, prosimy go, żeby oddał nam hosta z powrotem i mamy. Lub jeśli do kogoś wchodzimy, to będzie ten, ta kurs, kursywa. No, no to resetujemy do oporu, nie? Wchodzimy kilka razy. No i tak to wygląda. A jeżeli chodzi nam o zepsucie ten, znaczy no, ten sposób działa tylko jeżeli macie ten modem właśnie, podobiznę modemu, no i kogoś, kto ma bez tej podobizny modemu, bo dwa, dwie podobizny te same modemu to będą nam właśnie psuły, no w sensie, w sensie, że się nie da w ogóle tego zmienić właśnie, dlatego, dobra, dlatego już przejdę nam do tego, jak właśnie tą kursywę jeszcze, raczej no kursywę. Tutaj ogółem macie pytanie, raczej tu nam wyskakuje, że nie jesteśmy właśnie, że tak powiem, na, adre-, na adresie publicznym. I to właśnie trzeba, lub trzeba się po prostu zalogować na takiej głupiej stronie. To jest I P nasze. I ten, i musimy to wklepać tu. Potem wpisujemy dwa razy admin admin. No i nam to wychodzi. A oprócz tego możemy też zrobić właśnie coś takiego, jak ja będę próbował. Chociaż jeszcze bym musiał się przejść do tego sklep, sklepu z internetem. No, do dostawcy internetu i poprosić ich adres właśnie publiczny, a nie ten, a nie prywatny losowy, nie? Bo jeśli mamy prywatny losowy, to właśnie tam się dzieje. Więc myślę, że wyjaśniłem, o co chodzi, więc będziecie musieli po prostu poprosić dostawcę internetu. Jeżeli któryś z tych sposobów zadziała, zasubskrybujcie i powiedzcie, co, co jest nie tak, czy coś. No dobra, to na tym by był koniec. Cześć i do zobaczenia wkrótce.